Cześć, witajcie, z tej strony Adek, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale z firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Na lawecie ciągnik Zetor Proxima HS110. Kolejne wydanie ciągnika klientowi, właściwie dostawa tego traktora do klienta. Ciągnik o mocy niespełna 107 koni mechanicznych, wyposażony w przedni podnośnik TUS, tylne obciążniki. TUS jeszcze Wam powiem, jest tutaj marki Metalplast. No i tak tutaj jeszcze uwiecznimy właśnie ten traktor, że wyjeżdża. Oponki marki Petlas 480 z tyłu, 380 mamy z przodu, zaczep automatyczny, belkę wzdłużną, na dole zaczep i kolejny traktor trafia do swojego nowego właściciela dzisiaj, 1 sierpnia 2022 roku. Nie będę się tutaj za bardzo rozgadywać, bo tych Zetorów mnóstwo wyjeżdża, a Proxima HS ostatnio to w ogóle jest chyba hit u nas w sprzedaży. Trochę się tego sprzedało, dużo rolników decyduje się na ciągnik z rewersem elektrohydraulicznym oraz z podnośnikiem elektrohydraulicznym. Tutaj mamy, przypomnę, skrzynię 24x24 z trzema zakresami pod obciążeniem. No i to chyba by było wszystko na temat ciągnika. Udźwig podnośnika około 4,5 tysiąca kilogramów. Ciągnik jeszcze w normie emisji spalin Stage 3B, czyli mamy tylko i wyłącznie olej napędowy. Z takich tutaj jeszcze ciekawostek, traktor na pełnych felgach. No i chyba to by było wszystko, co tutaj się więcej rozgadywać. Tych traktorów wyjeżdża sporo. Już ostatnio tak się zastanawiałem, czy warto mi kręcić tą serię Rolnik wybrał Zetora, no bo tak czy inaczej te traktory się powtarzają, więc ile można kręcić i ile można oglądać to samo. Co innego jakby tutaj McCormicki jakoś więcej się sprzedawały, ale niestety jest długi czas oczekiwania za tymi traktorami. Kolejne egzemplarze, tak jak już wspominałem, będą gdzieś na początku 2023 roku, styczeń, luty. Przywiezione powinny zostać. Będą to modele X5 085, X4 080 i X6 125. Tam pisałem wcześniej, czy mówiłem, że X6 135. Przepraszam, wprowadziłem Was w błąd. Będzie to ten ciągnik o mocy 119 koni mechanicznych przywieziony, czyli X6 125, czyli nowość w sumie w ofercie, ciągnik poliftowy Od marki McCormick. Dobrze, ja się z Wami żegnam. Tyle z dzisiejszej serii Rolnik wybrał Zetora.